Bartek, jesteśmy po całkiem udanym weekendzie zakończonym dwoma zwycięstwami nad Solną Wieliczka. Przeciwnik taki, który wydaje mi się, że przed tymi finałami bardzo dobry, no bo też niełatwy do przejścia, mimo tego, że dwa razy trzy do zera, no to nie były to takie łatwe mecze od pstryknięcia palcem, które wygraliśmy de facto trzy zero.
Tak, bardzo mnie cieszy tak dobre i mocne granie przed finałami. Rzeczywiście Wieliczka e, zagrała, myślę, że też jedne z lepszych spotkań e, w sezonie, właśnie w playoffach. E, mimo wyniku właśnie trzy trzy zero i w sobotę, i w niedzielę, uważam, że to były spotkania stojące na bardzo wysokim poziomie. E, daliśmy radę e, i, i sportowo, i mentalnie, e, także na pewno duży plus dla nas przed finałami.
Czy jesteś zadowolony z tego, jak pod względem taktycznym wyglądały mecze z zespołem z Wieliczki i czy zrealizowaliście wszystkie swoje założenia na te dwa spotkania?
Po meczu z Wieliczką dużo pracowaliśmy nad taktyką, właśnie realizacją założeń, bo w pierwszym meczu sporo niedociągnięć mieliśmy. Natomiast w tych dwóch ostatnich meczach już bardzo dobrze taktycznie dziewczyny zagrały, bardzo mądrze. Każda była odpowiedzialna za swoją robotę, którą bardzo dobrze wykonała. No i tak naprawdę tutaj, jeśli chodzi z punktu widzenia taktycznego, nie mam żadnych zarzutów do, do dziewczyn.
Turniej finałowy, masz duże doświadczenie w rozgrywaniu takich turniejów, czy to w drugiej lidze, czy też jeszcze w pierwszym sezonie, jeszcze jako Nosir w pierwszej lidze, gdzie ten baraż o pozostanie w pierwszej lidze z Krosnem był długim, za długą zaciętą rywalizacją. Jak się nastawiasz na ten turniej w Mielcu? Bo na pewno tam będzie dużo intensywnego grania, znając zespoły, z którymi będziemy grać.
Tak, ja już nie mogę doczekać się tego turnieju. Tak naprawdę pracowaliśmy i przygotowywaliśmy się cały sezon pod takie granie. Praca u mnie na treningach jest mocno intensywna. Dziewczyny są przyzwyczajone do tego, że jest ciężko, intensywnie i mocno, więc, więc, więc uważam, że są przygotowane bardzo dobrze pod taki turniej. Na pewno jestem pewny tego, że fizycznie wytrzymamy. Tak jak wspomniałeś, no, mam doświadczenie, wiemy, jak się gra takie turnieje, bo chociażby w drugiej lidze graliśmy, no nie pamiętam, ale koło, koło dwucyfrowego wyniku pewnie takich turniejów, więc wiem, jak przygotować drużynę i, i liczę na to, że nie zagramy gorzej niż w playoffach właśnie na tym turnieju.
Pamiętasz ostatni turniej tego typu rozgrywany na Podkarpaciu o stawkę?
Pamiętam, bardzo dobrze się dla nas skończył. Był to turniej w Jarosławiu. Dużo przygód, dużo dobrego grania, bardzo fajna ekipa. Pamiętam to bardzo dobrze. Wygraliśmy ten turniej. No i widocznie na takie turnieje klimat podkarpacki nam służy, więc mam nadzieję, że i tutaj będzie podobnie.
Jak atmosfera w drużynie, jak w ogóle przyjęliście to jako drużyna, że ten turniej ostatecznie odbędzie się w Mielcu?
Szczerze mówiąc, nie mieliśmy okazji jeszcze porozmawiać o tym, jakie emocje towarzyszą dziewczynom w związku z organizacją turnieju w Mielcu. Na pewno sam awans jest dla nas bardzo dobrym wynikiem i jesteśmy wszyscy bardzo szczęśliwi. Myślę, że to, gdzie rozegramy ten turniej, to, to jest sprawa drugorzędna. Najważniejsze jest to, żebyśmy dobrze do niego podeszli mentalnie, wykorzystali to jako szansę osiągnięcia czegoś wyjątkowego w tym sezonie.
Czego Wam życzyć przed tym ostatnim, tak na dobrą sprawę, weekendem w pierwszej lidze w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim dwa tysiące dwudziestym trzecim?
O, no tutaj kurtuazyjnie na pewno poproszę o dużo zdrowia, ale przede wszystkim poproszę o dobry nastrój dla całej ekipy.
No to tego Wam życzę.
Dziękuję bardzo.